Poppy Playtime Chapter two. Drodzy widzowie, będziemy przechodzić grę jeszcze raz, ponieważ tego właśnie chcieliście. Tak więc, jeżeli jesteś nowym widzem, zostaw łapę w górę. Dzisiaj dobijamy do pięciu tysięcy łap w górę, więc zostaw koniecznie. I oczywiście subskrypcję również, żeby kolor przycisku z czerwonego zmienił na szary. I na pewno to mnie zmotywuje do nagrywania dalszych, kolejnych fascynujących odcinków. A dzisiaj, czemu gramy w Poppy Playtime? I czemu gramy w Poppy Playtime po raz drugi w chapter drugi? Już wam mówię, dzisiaj robimy to, co wam obiecałem, czyli robimy grę na sto procent. Znajdujemy wszystkie znajdźki i znajdujemy wszystkie kasety, ponieważ niestety, ale pominąłem trochę tego za pierwszym razem, gdy przechodziłem, a teraz mieliśmy już kilka update'ów, więc na pewno uda nam się tutaj e, znaleźć wszystko i po prostu przejdziemy sobie grę jeszcze raz i będziemy mogli przyjrzeć się niektórym miejscom bardziej dokładnie. Tak więc obejrzyjmy sobie na początek tutaj filmik e, promujący Mommy Long Legs, już teraz tak na spokojnie, bez takich większych emocji, yy, które miały miejsce przy premierze, ponieważ jak nagrywałem premierę, to było już po północy i po prostu nie miałem energii.
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest way.
Tak więc teraz full energia. Jest i mamuśka.
She loves watching you play.
Oj tak, planuję w ogóle kupić taką Mommy Long Legs sobie na jakimś AliExpress.
When you're having fun, she's having fun.
<laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
Może być całkiem zabawnie.
What's the time?
Tak jest. Playtime! Playtime, no i właśnie teraz się zaczyna. Zaczyna się mroczna atmosfera. Oj tak. I to normalnie przypominam się jakieś takie stare filmiki V H S. Dziwnie nagrane. No, to jest dokładnie to, to jest dokładnie to, widzowie. Jest i Poppy, widać ją tutaj. Oj, oj, oj. I teraz pytanie, czy Poppy jest dobrą czy złą postacią? To mnie tak zastanawia w sumie. Ale to dopiero w chapterze trzecim się dowiemy i to dosłownie pod sam koniec. Uuu. Tak przypuszczam przynajmniej, że tak właśnie będzie w chapterze trzecim. No i też jakby musimy czekać pół roku na kolejny chapter. To jest najsmutniejsza wiadomość. Ale cóż, no, no jakby coś poradzić, no. Jest jak jest, widzowie, jest jak jest. Ważne, że możemy sobie pograć tutaj w chapter pierwszy. To jest po prostu najważniejsze. Dobra, tu znaleźliśmy Poppy i z tego, co widzę, to poprawili optymalizację gry. Zobaczcie, jak ta gra szybko chodzi. W ogóle pokażę wam moje ustawienia. E, mam wrażenie, że coś się jednak zepsuje. Wszystko jest best, best, best. Tu sobie wyłączyłem motion blura, bo nie lubię tego grać i tutaj jakieś filtry też po prostu stwierdziłem, że je wyłączymy. Tak więc co, idziemy, tu już możemy pobiec sobie na spokojnie. Ja sobie dam troszeczkę grę głośniej, ponieważ chcę się wczuć tutaj po raz kolejny. I tak, pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to oczywiście wyjść stąd, tu już nie pójdziemy, nie wrócimy do chapteru, że tak powiem, pierwszego. Oczywiście dałoby się tędy jakoś przejść hakując, ale to zostawiam na moją główną serię, na głównym kanale z hakowania, bo jeszcze na pewno dwa odcinki się pojawią. I jesteśmy. O tak, Boże, jak to pięknie wygląda. Ten chapter drugi jest po prostu genialny. Tak więc co, tu możemy przejść chyba nie i tu też nie, czyli musimy iść po prostu przed siebie. I jak testowałem, to pamiętam, że w tym miejscu mamy nagle sześćdziesiąt F P S ów, co nie, gra działa bardzo szybko, bardzo fajnie, ale kiedy podejdziemy tutaj, to w pewnym momencie gra zaczyna coś doczytywać, przynajmniej tak miałem za pierwszym razem. I nagle miałem w tym miejscu, y, pięć F P S-ów. Nie wiem, czy to przez to, że minimalizowałem grę, czy może z jakiegoś innego powodu, ale teraz jak widać wszystko działa i muszę się nauczyć tutaj swingować niczym Spider-Man, bo to jest dość trudne. I na pewno jest i Huggy, posłuchajmy. Jest, Huggy Wuggy.
Does someone need a hug?
Czy ktoś chce przytulasa?
Give me a big squeeze.
<laughs> Eh, w ogóle możemy to przewrócić? Możemy to przewrócić, widzicie, za pierwszym razem nie testowałem takich rzeczy, bo po prostu jakby, no wiecie, no nie wiedziałem, że tak można i nie chciałem niczego zepsuć, zresztą gra też działała jakby jak chciała, nie mogła, a teraz możemy cieszyć się sześćdziesięcioma stałymi klatkami podczas nagrywania. To jest po prostu coś, y, coś pięknego, tak więc pójdźmy sobie tutaj, weźmy klucz od Poppy i z tego co wiem, to tutaj chyba nic nie znajdziemy. Jest jakaś maszyna, która wygląda, jakby się dało coś tutaj zrobić, ale to jest tylko jakby wygląd, więc tutaj raczej nic nie zdziałamy. Musimy iść przede wszystkim do Elliota Ludwiga, czyli, em, że tak powiem, założyciela tutaj Playtime Corporation i no te swingowanie, nie, ja nie umiem po prostu, widzowie, ja się staram, patrzcie, łapię się tego i teraz trzeba tak skoczyć, nacisnąć i puścić. No okej, ale mi to czasem po prostu nie wychodzi, dlatego pod koniec, jak przechodziliśmy za pierwszym razem chapter pierwszy, to było tyle problemów. A tymczasem możemy sobie wejść tutaj. Otwiera się pięknie tutaj oczywiście, yy, fantastycznie znajdujemy pierwszą znajdźkę, czyli złotego pana kwiatka. Nie wiem jeszcze, jak on się nazywa. I oczywiście jest nasz pszczółkokotek. Dalej zniszczony. Nie spodziewałem się, że jakby nie znajdziemy pszczółkokota w chapterze drugim, no ale no niestety, takie życie nie znaleźliśmy. Może będzie w chapterze trzecim. Mamy też jakiś dokument, więc też ciekawe. Czy te dokumenty też się zaliczają do znajdziek? Chyba nie, ale to jest jakiś taki, nie wiem, no dziwny dokument. Oczywiście fanarty, pierwsza kaseta, czyli brązowa, mamy już po jednej znajdźce, więc całkiem spoko. Obejrzyjmy sobie ten film na spokojnie.
Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig, divorced but a family man at heart.
Może wyłapiemy coś nowego. Mhm.
His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe.
Poppy!
Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise.
Eksperymenty.
In the nineteen sixties, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. Toy Factory.
Yeah.
Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of nineteen
No, ciekawe, ciekawe.
I koniec. To jest ciekawe, bo mam wrażenie, że Ludwik po prostu, mimo iż stracił rodzinę, bo tam jest powiedziane właśnie, że jego rodzina zmarła, wydaje mi się, że on po prostu zamknął ich duszę w zabawkach. No nie ma innej opcji. Nie ma innej <laughs> opcji. Mommy Long Legs to jest jego żona, on jest Daddy Long Legs, jeszcze pewnie jest y, Kid Long Legs i tak dalej. Ja, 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 ja mówiłem, on to po prostu zamykał, zamknął, y, że tak powiem, duszę y, w, no, w zabawkach y, swojej rodziny. Takie mam przynajmniej tutaj przypuszczenia. I tutaj, uwaga, uwaga, siema.
Oh, uh, sorry. I didn't mean to scare you.
Jest i Poppy.
I was just trying to get the power back on.
Piękne animacje. Spoko. Przywracamy energię i pyk. I pyk. I teraz pyk. No działaj, no działaj, proszę. Proszę, gierko, nie rób mi tego. Dobra, zadziałało. Już się bałem, że nie zadziała, naprawdę. Jak miałem wrażenie, że...
Um, I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Thank you. I'd like to pay you back.
Super. Na początku ona jest miła, ale jak sami zobaczycie później, to to nie jest do końca takie, jakby...
And I We're gonna get out of here.
Musimy się stąd wydostać. Jasne, Poppy, wydostaniemy się stąd.
As soon as you get on up here.
Jestem z tego... Jestem tego pewien. A więc nasze pierwsze zadanie, takie poważne już widzowie, czyli musimy złapać się tego i... Udało się za pierwszym razem. Jednak jakiś skill tutaj wpadł, nie ma co ukrywać. Teraz musimy uważać, ponieważ nie chcę przegapić żadnej znajdźki, a one są nieraz tak poukrywane.
Hey, I'm up here.
Siema.
I see you. <laughs> I should be able to follow you through the vents. This way.
Missy, mi. Nie, to jest Kissy. Kissy me. O. A tu mamy kolejny fanart. W ogóle te fanarty są kozackie. Please make more good coś tam to the Ludwig, Huggy Wuggy, Poppy, me. I will look to ha... Na pewno w tych fanartach coś można jeszcze tutaj znaleźć, jakieś dodatkowe ciekawostki, ale powiem szczerze, że są ładne. I Candy Cat jest nawet, i Bron jest, i wszystko tutaj jest. Piękne te biuro oczywiście Ludwiga. I teraz my musimy pójść... Okej, teraz się tu pojawiły łapki, że możemy przyłożyć. Czyli tak, stąd przyszliśmy, tu byliśmy i teraz musimy iść tutaj, żeby oczywiście dostać się... Chyba to już będzie to główne miejsce, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje i zaraz tutaj powinna być, tak mi się wydaje, że Mommy Long Legs. I ta przepaść, nie ma co ukrywać, jest przerażająca, tak więc... O! Okej, za pierwszym razem jest coraz lepiej, nie ma co ukrywać, jest coraz lepiej. I gra trzyma stałe sześćdziesiąt klatek. Coś po prostu pięknego. No i niestety, pszczółko kotek. Ajajaj, ajajaj. Jestem ciekaw, jak będzie wyglądała, jakby, jeżeli w ogóle zrobią pszczółko kota w kolejnym chapterze. Jak on będzie wyglądał? To jest, to jest jakby rzecz, która mnie naprawdę ciekawi. No i jest! Najważniejsze miejsce. Słuchajcie, widzowie, najważniejsze miejsce tego chapteru. Siema, Poppy.
I'm going to need you to trust me.
Żegnaj Poppy. No i nie ma Poppy. Znaczy była Poppy i nie ma Poppy, a my musimy skoczyć w tą dziurę. Tak więc co? Skaczemy i... Geronimo! Chyba tak się to mówi. A! A, to jest jakaś rura. Ej, teraz, kiedy wszystko mam rozjaśnione, to widać, że to nie jest jakby przepaść, tylko to jest rura, którą my zjeżdżamy. Patrzcie. Pyk, pyk, pyk. Tego wcześniej nie widzieliśmy za pierwszym razem. Teraz jak mamy wszystko ładnie rozjaśnione, to naprawdę tutaj widać. Late Pierre, Eddie Mene, Stella. Okej. I tutaj nie wiadomo kto. Okej, okej, ciekawe, ciekawe. Game Station. Tam musimy pójść. Tu jest chyba zamknięte. I z tego co wiem, na razie chyba tutaj nie będzie jakichś, że tak powiem, dodatkowych rzeczy. O Jezu, to jest ta pierwsza zagadka. Dobra, dobra, dobra. Już, już, już. Trzeba zrobić tak. Czekajcie, jak to się robiło? To było jakieś takie... To było jakieś takie zakręcone. Musimy... Okej, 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 okej. Jak to teraz szło? Tak? Chyba. A jak przyłożę czerwoną? Nie. Czyli muszę to zrobić tak. A jak, jak ja to zrobiłem za pierwszym razem? Ej, nie pamiętam. Totalnie, widzowie, nie pamiętam. Dobra, czyli tu. Ale to wtedy to zamyka. Co? Okej. W ten sposób. A jak zrobię tak i tak? Jak ja to zrobiłem za pierwszym razem i totalnie nie pamiętam. Ym, czekajcie, muszę to... A, dobra, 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 dobra. To było tak. Było tak. Okej. I teraz musimy... Patrzcie, ja to wam pokażę, bo wtedy chyba wam nie pokazałem tego dokładnie. Trzeba zrobić tak. Tak, o, tak, tak, tak. Chyba to mamy, widzowie. I teraz tutaj, boom. No come on. No działaj. Gierko, nie rób mi tego. Dobra, zadziałało, okej. To była ciekawa zagadka, <laughs> powiem wam szczerze. Drugi raz jak ją przychodziłem, to już teraz szybciej załapałem, ale za pierwszym razem było takie e, e, co tu się robi, co tu się robi. A teraz jest o wiele po prostu, że tak powiem, no, no lepiej, nie ma co ukrywać. Dobra, tak więc co, idziemy sobie tędy. I chyba tutaj zaraz z góry zleci Mommy Long Legs. Podejdźmy i zobaczmy, czy tutaj właśnie stracimy czerwoną łapkę. To jest ten moment, na sto procent. Ona tutaj zejdzie z góry, patrzcie. Pyk.
A new play!
A new playmate! Oddawaj łapkę! Oddawaj łapkę! Oddawaj!
Oh.
Już się ciebie nie boję. Oddaj łapkę.
Isn't this exciting, Poppy?
Pup. I oddawaj Poppy.
Very exciting, Mommy.
No.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Wow. Wow. <laughs> Oh my god.
Now, how is that fun?
Yeah.
Instead, why don't we make a game out of it?
Mhm.
The game station is still working.
Oddawaj Poppy.
It will be just like old times.
Jak za starych, dobrych czasów.
And if you win all three games, I'll give you the train code. Mommy loves that idea, Poppy.
Trzy gry musimy wygrać.
Oh, you're going to have so much fun. Head to musical memory, and Mommy will get things started.
Czy mi się wydaje, czy Poppy jest brudna na twarzy? Nie, nie wydaje mi się.
The rules, or I'll tear you apart and your insides while you're still alive.
<laughs> Ale to jest creepy! Ale to jest creepy! A! I zniknęła. Nara. <laughs> Nara. Nara, Mommy Long Legs. Dobra, to się automatycznie otwiera, więc jakby tutaj już yy, yy, na luzaczku, na luzaczku idziemy sobie do Game Station. Patrzcie, jak kiedyś było ładnie, była Mommy Long Legs tutaj. Wszyscy przychodzili do Playtime Corporation, nagle wszyscy pracownicy zniknęli z niewiadomych przyczyn. Po prostu, wiecie, jakby nic się nie działo, po prostu wszyscy pracownicy pyk i zniknęli. Nie ma ich. No i jesteśmy. Game Station. Oh yeah, zobaczcie, jak to wygląda. I jest tutaj oczywiście poster Mommy Long Legs, który totalnie nie działa. Obalamy! Też nie ma achievementu, obal wszystkie postery. Ops. Bum, nie ma. <laughs> Pięknie, dobra. Na pewno tutaj, na tym placu zabaw, gdzieś jest ukryte złote, znowu złota znajdźka i tak jest, dokładnie tutaj. Pyk, podnosimy, w tym miejscu mamy kolejną już złapaną, robimy grę na sto procent, widzowie, to nie ma innej opcji. To jest to, co właśnie teraz spróbujemy zrobić. I teraz tak, pociąg, z tego co pamiętam, i musimy e, trzy gierki tutaj zrobić, z tego co się orientuję. Okej, czyli tak, tu odpalmy pierwszą. Chyba tak, powinniśmy odpalić po prostu pierwszą.
Hi, kids. Welcome to the Game Station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play. These little tests show us just how crazy strong and smart you are.
Okej.
Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory.
Musical Memory. O kurde, to jest to, to jest to, to jest to pierwsza, to jest ta pierwsza gra, dobra. A, nie mogę, patrzcie, nie mam zielonej łapki, więc nie mogę dostać się do pociągu. Dobra, pierwsza gra już się odpaliła, Musical Memory, więc tam sobie pójdziemy i spróbujemy jakby, no, no nie wiem, no po prostu wygrać ten Musical Memory. Nie mam pojęcia, czy to się uda. Znaczy, no na pewno się uda, ale to pamiętam, że to była dość dziwna, dość dziwna gra. Tutaj za chwilę spotkamy naszego przyjaciela, czyli Bunzo the Bunny, przynajmniej tak on się nazywa, albo po prostu Bunzo Bunny. Okej, więc tutaj się z nim zmierzymy, jak widzicie, no też jest uszkodzoną zabawką, tak więc dobra. E, chyba musimy przejść jakoś tu. Nie, tędy też nie, więc chyba po prostu przyjdziemy na skróty, czyli e, przez boczne wejście fabryki. I chyba tutaj nie ma nic złotego, ani żadnej znajdźki z tego co pamiętam. A przynajmniej tak mi się wydaje, ale coś jakieś tutaj dzikie, dziwne, dzikie wczytywanie było. Tu jest coś takiego, dobra, musimy zejść, tak jest, dobra, do tego tunelu. To jest ewidentnie z tego, z traileru ten tunel. E, troszkę go zmienili, wtedy on był taki bardziej brzydszy, a teraz mamy tutaj zdecydowanie wszystko wyglądające lepiej. I są nasze maszyny, dobra. Pierwsze co to oczywiście łapiemy zieloną kasetę. To jest chyba cyjanowa kaseta? Albo jakoś tak? Nie mam pewności. Tak więc co? Włóżmy ją i obejrzyjmy sobie ten filmik, zobaczmy, co tutaj ciekawego się dowiemy.
Mimo iż oglądam to drugi raz, to i tak myślę, że warto. A to jest to, dobra, Green Hand, czyli że ona będzie przechowała energię, ta łapka. Wow, shoot green power outlet. Przytrzymaj na chwilę elektryczność. Jej. dziesięć sekund będziemy mogli przytrzymywać elektryczność. To też ważne, bo to też nie każdy pewnie zapamiętał za pierwszym razem, bo to też w emocjach to wiecie, jak to jest. Dobra, teraz wiemy, że dziesięć sekund i musimy... Pyk, no i oczywiście przykładamy i to będzie tak to właśnie tutaj mniej więcej yy, działało. Tą kasetę też pamiętam, że znalazłem za pierwszym razem, ale którąś pominąłem, więc muszę znaleźć tą, której jakby... Oj. No właśnie, więc trzeba uważać, żeby nas nie zgniotły drzwi. E, jakąś kasetę na pewno pominąłem, która jakby tutaj e, gdzieś jest ukryta, a ja jeszcze nie wiem gdzie. I z tego co wiem, gdzieś tutaj na górze powinien być ukryty, e, powinna być ukryta kolejna znajdźka, więc dobra, póki co chyba powinniśmy zrobić sobie łapkę. Tak mi się wydaje, więc tak, robiło się to tak. E, naprawić trzeba rurę. Pyk. Okej, dobra, naprawione. I teraz tak. Pierwsze co, nalewamy kuleczki. I chyba widzę znajdźkę, tak jest, tam jest łapka. Czy mogę ją stąd sięgnąć? Czekajcie. Spróbujmy. Nie, chyba nic z tego nie będzie, nie dam rady jej sięgnąć z takiej wysokości. Ale jeżeli pójdę tędy, to tu są schody, więc jestem w stanie dostać się prawdopodobnie na górę. I czy jestem w stanie... Zamknięte? Ej, jak ja mam się dostać na górę i zdobyć tą łapkę? Czekajcie, coś jest nie tak. Zielona łapka może nam pomoże. Czekajcie, bo jakby totalnie nie wiem, jak się dostać na górę. Dobra. Yy, drugie. Druga opcja tworzenia łapki, czyli przelewanie farby. To tak? Tak, to jest jakby jakieś takie, no jakaś taka czynność, yy, która polewa te łapki takim srebrem. Tak, to przynajmniej tak to wygląda. <laughs> Przynajmniej tak to wygląda. Yy, I oczywiście musimy teraz zrobić najważniejszą rzecz, czyli pokolorować łapki. To będzie ta trzecia maszyna, tak? Pierwsza, druga, trzecia, w sumie czwarta, jakby nie patrzeć. Czyli maszyna kolorująca. I łapek mamy pięć. Tak więc dobra. Pyk. Kolorujemy i później będzie jeszcze coś, czyli... Uwaga, zobaczmy. No paint in the machine. Brak farby. A, coś się zaklinowało, czyli teraz możemy... No dobra, teraz możemy pójść na górę, teraz wszystko się zgadza. Zastanawiałem się, czemu te drzwi są zamknięte, skoro ja tutaj powinienem móc wejść. I mamy dostęp do drugiej znajdźki, czyli złotej łapki. Jak sami widzicie, mamy znajdziek już dwie, a jeszcze mamy trzy, cztery, pięć, sześć do znalezienia. Myślę, że będzie, nie będzie tutaj problemu. Wiem, że jedna jest znajdźka taka w takim miejscu, yy, gdzie te miejsce jest jakby... No, można łatwo spaść i trzeba uważać, żeby po prostu... Yy, coś mam tu zrobić? Czekajcie, yy, farba leci, dobra. Yy, jest takie miejsce, które musimy Najpierw załadujmy farbę, ok. Dobra, gdzie po prostu możemy spaść i pominąć tą znajdźkę, więc będę musiał uważać na to miejsce i póki co wlazłem na jakieś rury, <laughs> dobra, nieważne. Yy, nalejmy tutaj oczywiście trochę farby. I teraz mamy już zielone łapeczki pokolorowane. Zobaczcie, jak to szybko idzie, to jest normalnie wszystko tutaj maszynowo. I pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim. Tutaj informacja od Brona. Siema Bron, coś to jest ciekawego. Playtime Co is not liable of injuries. U, pamiętajcie, że trzeba być, trzeba bezpieczeństwo przede wszystkim, to jest ważne. Dobra, odpalamy sobie to, no i lecą, w ogóle taboret. <laughs> Jakiś pracownik tutaj siedział po prostu i kontrolował sobie tworzenie, tworzenie tych łapek. Dobra, łapiemy zieloną łapkę, a właściwie podnosimy ją, no i mamy pięknie, pyk. Ach, jak to ładnie wygląda. I cyk, możemy sobie tutaj otworzyć, no i oczywiście przejść, że tak powiem, do kolejnego miejsca i chyba tutaj nie da się tędy przejść. Czyli musimy przejść tędy, tędy i wychodzimy właśnie, dokładniej mówiąc, w tym miejscu. A więc, skoro już mamy tą zieloną łapkę i mamy tutaj naszego kwiatka, który reduce, reuse, recycle, który mówi nam, że będę w chapterze trzecim! <laughs> Haha, i będziesz się mnie bał. Dobra, naciśnijmy.
I know when your birthday is.
Ojej, ojej. No, zaraz tutaj będzie Musical Memory. Czuję, że zaraz tutaj będzie Musical Memory. Oj tak. Dobra, wchodzimy i oczywiście czekajcie, bo ja tutaj mam misję. Obalić wszystkie plakaty jumpscarów. Dobra, lecimy i zaczyna się zabawa. To będzie ciekawe. Dobra, to jeszcze zrobimy w dzisiejszym odcinku Musical Memory. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Jest Bunzo Bunny z góry. Playtime Co.
Welcome to Musical Memory.
Yeah.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Tak jest, to będzie test. <laughs> Mam nadzieję, że dam radę. Mam nadzieję, że dam radę. Okej. Siema. Pup, pup.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you.
Co to było? Patrz, jakie dziwne kolory. Aha. Dobra, to będzie ciekawe, ja uwielbiam tą grę. To jest po prostu coś pięknego.
Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Yep.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Będzie szybciej się przemieszczał.
If Bunzo reaches you, your test is over.
Czyli to jest inaczej niż we FNAFie, bo we FNAFie było tak, że jak się pomyliliśmy, bang, instant jumpscare.
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession.
Dobrze. Szybko, szybko.
That's all.
Good luck.
Good luck.
Good luck. No, w, we FNAFie było tak, że od razu był jumpscare od Freddy'ego, jak się pomyliliśmy przy tej gierce na zapamiętywanie, a tutaj on po prostu będzie spadał z góry szybciej.
Oh, isn't it amazing?
O, jest Mommy Long Legs.
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
Siema.
Mommy can only imagine how Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer, eat.
Yep. Jest. Siema. Siema, jumpscarze. O ty niedobry.
That's the dinner bell.
I on jest żywy.
Good luck.
To był dzwonek na kolację. <laughs> O, albo na obiad. Dokładnie. Dobra, zaczynajmy. Green. Dwa razy zielony. Raz. Zielony, zielony, niebieski. Zielony, zielony, niebieski, czerwony. Zielony, zielony, niebieski, czerwony, zielony. Łatwo. Łatwiutko, widzowie. Runda druga. Green. Zielony, żółty. Zielony, żółty, zielony. Zielony, żółty, zielony, zielony. Dobra. Zielony, żółty, zielony, zielony, żółty. O, o! Green, yellow, green, green, red. Nara! Green, yellow, green, green, red, violet. Jej! Udało się! Uhu, wygrałem! Mami patrzy na nas. Runda trzecia. Czerwony. Czerwony. Wait! Pomarańczowy. Czerwony, pomarańczowy, fioletowy. Czerwony, pomarańczowy, fioletowy, zielony. Czerwony, pomarańczowy, fioletowy, zielony. Oh my god. Czerwony, zielony. Nie, jak to? Czerwony, pomarańczowy, biały? O, o! Red, orange, violet, green, white. Udało się! Y, red, orange. Nie. Czerwony, pomarańczowy, fioletowy, zielony. Y, czerwony, zielony. Nie! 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 <laughs> Najgorzej! Najgorzej, widzowie. Jak poległem. Poległem totalnie. Dobra, może tym razem pójdzie lepiej.
Chyba. Dobra, zrobiłem tą rundę. Ej, zrobiłem tą, dobra. Trzecia. Niebieski. Blue J. Nie, chwila. Blue J. Blue J. Serce. Blue J. Heart Green. Dobra. Blue J, Blue J, Heart Green P. Jej! Blue J, Heart Green P. J? O, o! Y, Blue J, y, Heart Green y, J? A! Najgorzej na świecie! Dobra, zrobiłem, widzowie. Teraz by... Co? Jeszcze, jeszcze jedna runda jest. O, to jest to! Dobra, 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 dobra. Pyk, pyk, pyk. I musimy trafić w to. Mamy to, okej, udało się. O, rozwaliłem tą gierkę, ale było ciężko, powiem wam szczerze. Ciężka jest ta gra w zapamiętywanie.
It broke. That's no fun.
Zepsuło się. Yy, koniec zabawy.
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
Up. Dobrze, dawaj kodzik.
Look up.
Look up. Thank you, mami.
Take it.
Up. Dziękuję. No i dostaliśmy właśnie w ten oto sposób pierwszą część kodu, czyli Banzo, y, Kissy, Pszczółkokotek i Mami. To jest pierwsza część kodu. <laughs> Ten kod chyba się nie zmienia z tego, co widzę.
Mommy was hoping the game could last a little longer.
Little longer.
It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you.
Nara! Nara, mami. No i sobie poszło, a my oczywiście mamy piękne tutaj wyjście. No tak, no tak, nie mogło się to skończyć aż tak dobrze. Musiało się to skończyć źle. Tak więc co, otwieramy sobie to i chyba tutaj nie ma już żadnych znajdziek, tak przynajmniej mi się wydaje, że nie powinno być tutaj żadnych znajdziek, więc lepiej będzie, jeżeli po prostu wejdziemy do wentu. To jest nasz cel, wejdźmy do wentu na spokojnie. O tak, na spokojnie. Tutaj powinien być jakiś jumpscare, taki znienacka, nie wiadomo skąd, po prostu wiecie, wyskakuje coś i, i, i tyle, co nie? Ale tutaj nic nie dostajemy. I z tego co wiem, to chyba już tutaj wyjdziemy gdzieś na jakiś korytarz i będziemy już w miejscu, tak, chyba to będzie już miejsce z bronem i tam będą kolejne znajdźki, więc na pewno będziemy musieli tam sobie troszeczkę tutaj yy, poszukać. Dość długi ten... Tak jest, to jest to miejsce i w tym miejscu kończymy ten odcinek.